Witam wszystkich z tej strony NINDZAMAN. To jest kolejny odcinek z naszej serii na Multi. Dzisiaj jest ze mną oczywiście Darth Farmer i pan Mistrz. No co to za akcja?
No hej.
No taka, no hej. <laughs> Taka no akcja, że dzisiaj przystawka Capello dzisiaj kupiłem. No i pan Bizonik. My dzisiaj mucimy słonecznik, a więc roboty mam sporo, ja się biorę do pracy, później pan mistrz mnie tam zamieni, nie? Na kombajnie.
Będę przede wszystkim chciał talerzować moją 60.
To ja ci pomogę.
To no to tam niech.
Dziękuję za wszelką pomoc.
Nie, no nie spodziewałam się, że to taka dobra animacja.
Dobrze. To jedziemy teraz do...
No spoko, wiecie, że no to się wszystko na powiedzieć.
Teraz jedziemy na pole 193.
Już trochę tutaj przejechałem, bo też testowałem, czy to w ogóle będzie kompatybilne z Bizonem. Tutaj trochę tak, żebym pojechał dziwnie, ale o. Musiałam, bo tam drzewo i wiecie, bym zahaczył.
Chłopacy, mówimy jeden naraz.
A czemu jeden naraz?
To to, że jak mówimy dwóch naraz, to nikogo nie słychać.
Potwierdzam.
To może jak wy teraz ze sobą gadacie, to przejdźcie na inny kanał na Discordzie.
Lepiej nie.
Dobra, to może niech będzie taka chwila <laughs> ciszy. Może jakąś muzyczkę tutaj wstawię, będzie milej.
Praw autorskich. Dobrze, to ja tu, jak można widzieć tutaj na załączonym obrazku, to tutaj talerzuję.
No,
No nie jest to może duża talerzówka. To zaraz sprawdzę w sklepie.
chcesz zobaczyć moją?
Dobrze, ja nie mówię, że w porównaniu do tych, no dobrze, dobrze. Pan ma najmniejszą.
Wiem, ja mam jeden.
Pan ma tak zwaną masakrę. Moja ma 3 metry. To dużo.
No właśnie. Ej, nie wiem, czy to jest taka, to jest dosyć też żmudna robota, nie wiem, czy tu cięcia nie będzie.
Ja zrobię chyba efekt razy dwa.
No nie jest ta przystawka zbyt szeroka.
No, jakoś to jakiś...
Ale nie wiem.
Pojeździmy sobie trochę, bo wątpię, żeby ktoś nagrywał tak.
A pan Darth Farmer już tu zaczął, widzę.
No, pomocna dłoń. Chyba tak nazwę odcinek.
Pomocna dłoń.
Będzie dobra nazwa. Ja nazwę może prace pożniwne.
No. A bo ty też nagrywasz.
Tak.
No nie?
Ja się tak zastanawiam, dlaczego to zawsze ja zaczynam mówić na odcinkach, jeśli wy też nagrywacie.
No bo ty pierwszy zacząłeś przygodę z YouTube'a.
Tak. Ja chciałem się witać, ale już uznałem, że nie będę się kłócił.
Ja powiem wam tyle, że wiecie, kiedy mój kanał dokładnie powstał? Dokładnie?
Dokładnie.
1 stycznia. 2021. 1 stycznia, rozumiesz to?
Rozumiem.
XD.
Idealnie, idealnie w 2021.
O, ale sąsiadowi przyjechałem kukurydzu.
Olej.
Znaczy ja na serii Polskie Klimaty na Woli Browskiej to sąsiadowi krzesłami w okno rzucałem.
Ta seria nazywa się, z tego co pamiętam, Sąsiedzkie Gospodarzenie, tak?
Tak, gospodarzenie. Znaczy u mnie chyba nawet żadnego jeszcze odcinka nie ma.
Jak to jest?
A.
Ale
Przecież ten... Jest jeszcze przecież ten pierwszy, no wiesz.
nie, tamten usunąłem.
Ale nie, w sensie ten drugi. Ten jest trzeci.
Cięciuję się.
Dobra, jestem już po cięciu.
Nowe słowo.
Trochę tu zrobiłam niezbyt dużo.
Nowe słowo. Cięciuję.
Odcięciuję się.
<laughs> Cięciuję się.
Dobrze. To tutaj ładnie widać, Darth Farmer też pracuje. Tutaj ja też ładnie, ale praca Darth Farmer to idzie szybciej.
Panie mistrzu, ja pana mistrza widziałem, jak tam pan robił.
Tak?
No tam widziałem pana mistrza, jak tam pan robił.
Dobra.
Mucimy sobie bizonem. Zaraz będzie jeden zbiornik, to robimy cięcie, a później się odcięciujemy. <laughs>
Moje ulubione słowo.
Dobre to słowo, odcięciujemy. Odcięciujemy. Ej, jestem z siebie dumny. Ja większość pola żem zmucił z pierwszej kamerki.
Subskrybujcie, bo na was spadnie klątwa odcięcienia.
Weź nie strasz moich widzów, bo jeszcze się przestraszę.
A, dobra. To tylko taki żart.
Dobrze.
Miły żart.
I zaraz połowę widzów usuń, <laughs> blokuj.
Nie, i zaraz... Nie, takie patrzysz, a tu ci przychodzi do skrzynki pocztowej tego pozew do sądu, zagrożenie w internecie.
No, też się tego boję.
No, bój się, bój.
To nie ja, to nie ja, to nie ja.
<laughs>
Teraz, mistrzu, proszę, żebyś przyjechał na moją gospę i kultywujemy na moim polu najpierw, bo ja ci pomogłem najpierw, no.
Aha, bo wy tam razem na jednym polu robicie.
Mhm.
Tak.
Ale to też tak.
Naprawdę? Ej, to jestem naprawdę zawiedziony. Tak mi słabo sypnął ten słonecznik. Wiecie, że ja jeszcze nie mam pełnego zbiornika. Zobaczcie, ile ja już pola mam zrobione.
Ale to chodzi, że niektóre uprawy inaczej sypią po prostu. Na przykład słonecznik
Tak.
Znaczy, nie,
Albo
słabo sypie.
bo zależy, bo ja mam przystawkę do... A też ucieka, nie? Bo to do kukurydzy jest jednak, nie? Do kukurydzy.
crasha małego mam.
No nie.
No nie.
Ale małego, takiego.
Spoko, uf.
No, wiesz, że my wszyscy... O nie, wszyscy dostajemy kraszy nagle. To chyba oznacza, że trzeba się odcięciować, znaczy cięciować. <laughs>
Janek?
Nie no, tu jeszcze... Co ty żeś właśnie powiedział?
Nic. Przecież nic nie było słychać.
Aha. Było.
Nie było. Ja mogę się założyć.
Nieważne.
Dobra.
Mucimy sobie dalej, nieważne.
Jak to w obsługiwanej gry?
Tam...
Przecież jestem obsługiwaną. Jak to nie ma obsługiwanej?
Co obsługiwać?
Ej, no co mi robisz?
Ej, weź.
Mistrz, czy ty jesteś odcięciowany?
No właśnie, coś
Ja nie. Ej, wiecie, że ja cały czas nagrywam, a więc wieście, tak spokojnie.
Spokojnie, spokojnie.
mi się coś, program do nagrywania psuje.
Może powiedziałam coś nieprawidłowo? No ale nie powiedziałam, bo nic nie było słychać.
Ale nie,
Przecież była cisza.
słuchajcie. Czy to ja kolejny raz się crashuje ten program nagrywania? To weź co OBS ogarnij. O! Dobra. Na O była rura, a nie na zero. Czemu mi się cały czas myli? Ile żebym rozjechał, dobra.
Dobrze, tutaj.
Zara u mnie będzie cięcie, tylko podjadę jeszcze 60.
Ja mam sposób na ciszę, żeby była zawsze cisza.
Przecież mam.
Ej, chyba weź już tak chwilę ciszy, nie, bo tak... Znaczy nie, że nieważne, no.
Dobrze. Tylko ja tu muszę sobie coś.
Tylko podjadę. Ja tego sobie 60 podjadę, zrobię cięcie, później się odcięciuję, jak skończę pole. O, dałem jej po tłokach, pod górkę szła z przyczepą. Dostała po tłokach.
Mordo, ty moja, kiedy ty skończysz? Musimy jechać na moje pole.
Za parę minut.
Panie, ej, tylko że, ej, u mnie nie działa program do nagrywania, panie.
Dobra, ale chłopaki, ja się jeszcze tutaj nie pożegnam z widzami, tylko widzimy się po przerwie.
Zminimalizuj i jeszcze raz zminimalizuj ten farminga. Tak ci polecam.
Dobrze. Dobrze. Zminimalizowałem.
I jeszcze raz go zminimalizuj.
Teraz otworzę. No nadal. Ta funkcja wymaga obsługiwanej gry. Tylko szlak trafił.
Ej, nie mów tak na YouTubie. Jesteś na YouTubie, pamiętaj.
Ja mam cięcie.
A
Ja też jestem
Nie,
ja nie.
od...
ja mam cięcie.
No to się odcięci normalnie.
<laughs> To się... Dam di dam di du. Lecimy sobie. Dobra, ja się będę starał nie odzywać, bo to teraz jest, tutaj nagrywają.
No.
Ej,
No.
Darth, jak będzie słychać jakieś klikanie, to sorry, bo mi trochę skrzypi guzik w klawiaturze.
Ja
I dobrze, że ja teraz dostaję lagi, a nie ten, a nie jak nagrywałem. Dobrze, że...
przepraszam tutaj.
Lagi to pojęcie względne.
Teraz zgadzam się z panem Darth Farmerem. Bo może ktoś mieć dobry internet, a powiedzieć, że ma lagi. Więc...
Mam takie pytanie.
Pytanie?
Pytanie, który z was nagrywa teraz?
No i ja.
No dobra, no to spoko.
Darth Farmer nagrywa.
To spoko, bo tam później, no to co tam później pogadamy. Znaczy powiedzcie, jak wszyscy skończą nagrywać.
Ja ogólnie nie wiem, ile ten filmik trwa na razie.
No bo już masz napisane do góry.
Serio?
No nie, ty nie masz? Ja mam napisane, ile trwa. Mój 14 minut na razie.
Dobra, to ja chyba tylko podjadę na pole z kultywatorem i dokończę to w następnym odcinku kultywowanie.
Wy tam robicie.
Dobra, ja po pierwsze muszę naprawić sobie program do nagrywania, to po pierwsze.
Wiesz, czego się obawiam? Musiał wyłączyć serwer.
Co?
Obawiam się tego, że będziesz musiał wyłączyć serwer. Ale ja
To ja się z moimi widzami żegnam. Kultywowanie będzie w następnym odcinku. Pa!